Witam bardzo serdecznie, a z tej strony Dodek. Zapraszam Was na serię drugą, na odcinek z mapki na Elmcreek, amerykańskim Elmcreek. W dzisiejszym odcinku mam zaplanowane dwie rzeczy. Przede wszystkim będę chciał siać poplon, jak również będę chciał sobie na spokojnie ogarnąć kwestię mm, nawożenia. Więc myślę, że na początek zacznę od e, kolejnego nawiezienia pól. Co prawda mogłem to zrobić zaraz po siewach, nie, nie, nie ogarnąłem tego tematu. No niestety wyszło jak wyszło. Myślę, że mimo wszystko ustawię jednak tą najwyższą szerokość. Dopełnię tylko nawozem roz, ten opryskiwacz i myślę, że te opryski pójdą mi w miarę szybko, a potem posieję sobie poplon na tych dwóch polach, na których mam, nie mam nic posiane, dlatego że przede wszystkim stwierdziłem, iż tak naprawdę nie ma sensu ogarniać tutaj pszenicę, w sensie siać pszenicę teraz. Myślę, że na spokojnie posieję sobie coś w przyszłym roku, jak już się, że tak powiem, sezon skończy. Dlatego, że no, będę chciał, przede wszystkim będę chciał, a nie, tego pola nie będę nawoził, dlatego że mm, tutaj będę siał poplon.
No chciałem, pomyślałem sobie, żeby coś y, ogarnąć tutaj y, innego, w sensie coś posiać innego, niekoniecznie pszenicy, no niekoniecznie pszenicę, jęczmień. Zastanawiałem się nad soją, zastanawiałem się nad sorgo, bo jest to nowa uprawa. Dlatego też myślę, że jest to kwestia, którą na spokojnie ogarnę sobie już po zimie, na wiosnę. Mówię, no w mojej ocenie nie ma sensu iść typowo w jedną uprawę. Tym bardziej, że żniwa pszenicy były, były żniwa owsa. Dlatego też myślę, że sobie ten temat yy, odpuszczę. Yy, w tym sezonie oczywiście, tak? Uuu, uuu, uuu. To są chwasty. Zapomniałem, że to jest ta budowla, na którą trzeba uważać. Zastanawiam się, czy mogę ją sobie sprzedać, bo ona mi tu trochę ewidentnie przeszkadza. Jeżeli chodzi o tamto duże pole, to ja je sobie nawiozę poza odcinkiem. Nie będę tutaj przedłużał tego. I teraz jadę po siewnik i posiejemy poplon. Skąd taka decyzja? Przede wszystkim kwestia oszczędności nawożenia.
Tylko i wyłącznie. Nasiona są niestety dużo, dużo tańsze niż nawóz, dlatego też pozwolę to sobie zrobić w ten sposób. Z czystej ciekawości sprawdzę również tutaj. Tak, dokładnie. Znacznik działa jak pług, więc kamienie będą mimo wszystko nadal wychodziły spod ziemi. Identyczną sytuację miałem na mapce Alrengrad podczas siania trawy. No, minusem tego było to, że po prostu nie przewidziałem, że tak się może wydarzyć i zbyt szybko ostawiłem wypożyczoną maszynę do zbierania kamieni. Tutaj niestety mam ten plus, że ta maszyna jest na mojej własności, na moim wyposażeniu, więc mogę sobie tutaj na spokojnie pozwolić na tego typu sytuację. Kamienie oczywiście się pozbiera, wysypię. Tu już mam taką w miarę fajną kubkę usypaną. No i myślę, że tych kamieni mimo wszystko jednak będzie jeszcze sporo, bo jak ten poplon mi sobie wykiełkuje, wyrośnie, to ja tutaj po prostu wpadnę z pługiem i zrobię regularną orkę. Więc tych kamieni znowu będzie dużo. I myślę, że po prostu któregoś pięknego dnia, jak już się uzbiera cała przyczepa, to pojedziemy i je wysypiemy. Zastanawiam się tylko, czy... Ale nie, nie będę kombinował. Nie będę sprawdzał, czy faktycznie ma to wpływ na szybsze zużycie maszyn. Po prostu zbiorę to, co powychodziło i najwyżej pozbieram to jeszcze raz. Do obsiania mam ogólnie dwa pola. To pole i tamto, które żeście widzieli, takie strasznie zachwaszczone.
Więc myślę, że sobie na spokojnie ten temat tutaj teraz poogarniam powolutku, a potem pojadę na to drugie pole i myślę, że na końcu odcinka, jak zostanie troszkę czasu, to jeszcze yy, pozbieram te kamyki z pola, żeby ich tutaj nie było. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na materiały z mapki Elrengrad. Co prawda ten materiał, ten pierwszy materiał, ten rozpoczynający serię jest bardzo kiepskiej jakości, jeżeli chodzi o kwestię nagrania z mikrofonu. Tam wyniknęły pewne problemy techniczne, ale myślę, że ten drugi już jest w miarę fajnie nagrany, więc bardzo chętnie zapraszam do ich obejrzenia. Jeżeli chodzi o mapkę Elenga, to tak trochę potestowałem sobie wszystko. Już mniej więcej wiem, jak wygląda kwestia hodowli krów przynajmniej. Nie wiem, jak wygląda kwestia hodowli innych zwierząt. Aczkolwiek yy, najbardziej opłacalną wersją jest ta pasza mieszana jednak mimo wszystko, gdyż ona daje nam największe możliwości, yy, jeżeli chodzi o kwestię stuprocentowości przy produkcji mleka. W mojej ocenie w pozostałym zakresie nie ma się co w ogóle bawić w trawę, w siano, tylko po prostu trzeba od razu iść w T M R. Co ciekawe, została zmieniona, ale to już pewnie żeście zauważyli, grając, oglądając inne materiały, została zmieniona pojemność bel i kostek. Bela ma teraz pojemność, bela siana i bela kiszonki ma pojemność, przepraszam, słomy ma pojemność cztery i pół tysiąca, natomiast kostka dziewięć.
Bela kiszonki ma chyba pięć, a kostka dziesięć. Także troszeczkę mnie to zaskoczyło, jak to zauważyłem. No i mm, trochę mi to pomieszało plany, bo grając w poprzedniego farminga miałem sobie tak wszystko fajnie policzone, poukładane, poustawiane. Natomiast tutaj muszę się niestety troszkę pogłowić. Mm, tym bardziej, że pojemności paszowozów, stosunek pojemności paszowozów do mm, kostek z tego poprzedniego farminga pozostał taki sam, tak? Bo jest to wielokrotność cyfry cztery. No dobra, to pole mamy już obsiane. Teraz sobie skoczę na tamto kolejne pole. No i co mnie zaskoczyło? Zaskoczyło mnie to, że mianowicie teraz korzystając z tej wieży ciśnień płacimy za pobraną wodę. Teraz tak się zastanawiam, co jest popsute? Siewnik czy ciągnik? dwadzieścia siedem procent zużycia, a siewnik ma... Nie ma pokazane, jaki ma procent zużycia, dziwne. No ale coś jest na rzeczy, bo mm, On ma prędkość roboczą dwanaście kilometrów. A tak widzę ciśnie dwanaście, dwanaście, jedenaście. No dobra, zaraz zobaczymy. Może mi się po prostu przewidziało. No też tak może być. Ja widzę mijaka zrobiłem. Zaraz poprawię. I lecimy z koksem. Myślę, że dam radę to ogarnąć na odcinku wszystko, co sobie zaplanowałem, łącznie ze wybraniem tych kamieni. Bardzo bym chciał to zrobić. Jak się nie uda, no to trudno, oczywiście nie będę jakoś tam nad tym rozpaczał. Co prawda nie ma ich jakoś dużo. Poprzednio było ich dużo więcej. Po tej orce, po kultywatorowaniu, no wtedy było ich naprawdę sporo. No, aczkolwiek troszkę ich jest. Jeżeli chodzi o kwestię rozwoju tej serii, to przede wszystkim będę chciał, tak jak mówię, rozbudować pola. Posiadać tutaj dużą ilość pól, takich konkretnych już. Na pewno będą tu zwierzęta, będą tutaj różne zwierzęta. Nie tak jak na Elrengradzie, przede wszystkim głównie krowy i może ewentualnie coś się jeszcze pojawi. Nie, tutaj będą zwierzęta już takie konkretne, praktycznie wszystkie możliwe, dostępne hodowle, które tylko uda mi się w miarę poogarniać.
Zastanawiam się, czemu ten mijak tutaj został, ale to jest już kwestia, e, że tak powiem, taka, której nie będę w ogóle mm, poruszał w żaden sposób. No nie ma sensu po prostu. Najzwyczajniej w świecie nie ma sensu. To i tak jest poplon, więc y, nawet jeżeli gdzieś tam w którymś miejscu nie będzie do końca dosiane, to y, tak naprawdę nic się nie stanie, tak? To ma tylko i wyłącznie użyźnić glebę i nic więcej. Ale tak czy inaczej kwestia mm, zakupu nasion będzie musiała być w jakiś tam sposób rozwiązana. Rozwiązana no, w ten sposób, że będę te nasiona musiał kupić, tak, bo zostało trzysta dwanaście litrów, to tak troszkę malutko jest, więc tak czy inaczej siłą rzeczy będę musiał te nasiona kupić. No, aczkolwiek jest to na chwilę obecną najmniejszy problem. Mówię, największym problemem w tym momencie jest kwestia rozbujania tej serii, tak jakbym chciał, żeby była rozbujana. No myślę, że jak się już rozbuja, to już się będzie sama, że tak powiem kolokwialnie mówiąc, huśtała do samego końca, tak jakbym chciał, żeby się huśtała. No, gdzieś tam dzisiaj w internecie na YouTube widziałem, że już się pojawiają pierwsze polskie modyfikacje, a mianowicie zagościł Ursus trzysta sześćdziesiąt trzy P. Czy to był czterocylindrowy? Nie, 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 nie widziałem dokładnie, wiem tylko, że trzysta sześćdziesiąt już tutaj zagościła jako modyfikacja, więc no myślę, że jest spoko. Czekamy na kolejne modyfikacje i tylko rozpocząć rozgrywki na polskich mapach. A myślę, że tak naprawdę to jest to, co, na co większość z Was czeka.
No i teraz tak się zastanawiam, czy te chwasty po prostu się tu pojawiły już po tym, jak yy, posiałem, czy po prostu zrobiłem takiego mega wielkiego mijaka, ale nie wydaje mi się, dlatego że jakby nie patrzeć, to tekstura po tym siewie jest jednolita. Więc myślę, że to jest ewidentnie kwestia tego, że te chwasty się po prostu tutaj yy, pojawiły. A jeżeli chodzi o kwestię środka chwastobójczego, to ja mimo wszystko chyba jednak zatrudnię do tej roboty pracownika, dlatego że przynajmniej dopóki nie będę miał tej modyfikacji G P S-owej, to no nie chcę tak, że tak powiem, kolokwialnie mówiąc, jeździć jak kogut bez głowy po polu. Muszę powiedzieć, że te siewy troszkę nam zajęły. Te siewy, siewy, opryski. No bo de facto na początku odcinka żeśmy jeszcze zrobili oprysk na dwóch polach. Jeszcze myślę, skoczę, pozbieram te kamyki. <clears throat> Nie no dobra, to chyba ewidentnie zrobiłem mijaka. I to się przyznaję. Ale już nie będę się, że tak powiem, cofał, poprawiał, odpuszczę to sobie. Może po, poza odcinkiem to poprawię, ale teraz już nie będę tego robił. Szkoda mi po prostu czasu na to. A tym bardziej, że chcę to pole dokończyć w miarę szybko i w miarę szybko zebrać te kamienie. Już mamy dwudziestą siódmą minutę odcinka, prawie dwudziestą, przepraszam, dwudziestą trzecią, prawie dwudziestą czwartą, więc no, ten czas troszkę leci już. A też z kolei nie chcę przedłużać, żeby ten odcinek trwał nie wiadomo ile. Prawda, jest tu dużo ciekawych nowych rzeczy do robienia, ale z drugiej strony no też nie chcę wystawiać waszej cierpliwości na próbę.
No, tu widzę, ziemniaki są już prawie gotowe do zbioru. Ja jednak przeprowadzę mimo wszystko jeden test. Zostawię te kamienie na tym polu. Zbiorę je po orce. Ja ten poplon tak czy inaczej będę chciał zaorać. Mimo że nie będzie takiej potrzeby, mówię, będę chciał go zaorać mimo wszystko. Tylko myślę, że ja po prostu po orce te kamienie wszystkie sobie zbiorę. Z drugiej strony zobaczę, czy one znikną, czy one nie znikną. Po prostu zrobię sobie taki mały e, teścik. Dobrze, dobrze, wiem, że nie mam dostępu do tego terenu. No. Bo w sumie sporo jest tych kamieni. Ale z tego co widzę, to one praktycznie będą się pojawiały wszędzie, gdzie tylko będą wykonywane jakieś prace polowe e, związane z ingerencją w mm, strukturę ziemi. Ok. Także ja w tym odcinku już zakończyłem. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeżeli tak, no to oczywiście wiecie co zrobić. Łapka w górę. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić żadnych innych nowych materiałów na moim kanale. Jak również pomoże to rozwijać się mojemu kanałowi. I co? Dziękuję bardzo za uwagę i trzymajcie się. Cześć.